Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcelina Cieślak i reprezentuję Pracodawców Rzeczypospolitej Polskiej. W ramach mojego wystąpienia chciałabym powiedzieć odnośnie budowania kultury etycznej w przedsiębiorstwie i w kontekście praktycznych rozwiązań, które staramy się wdrażać w firmach. Jako pracodawcy Rzeczypospolitej Polskiej od w zasadzie już czterech lat jesteśmy zaangażowani w wspieranie przedsiębiorców w ramach ich strategicznego wdrażania odpowiedzialnego biznesu i budowania wartości ekonomiczno-społecznej. Jest, ten rok jest też dla nas wyjątkowy ze względu na to, że obchodzimy swoje dwudziestopięciolecie. Jest to nasze, nasze dwadzieścia pięć lat, jest to dwadzieścia pięć lat e, polskiej gospodarki, e, więc znajdujemy się tak naprawdę w dość kluczowym momencie. W tym czasie udało nam się zrealizować szereg, szereg inicjatyw, projektów czy, czy wydarzeń, które kierowaliśmy bezpośrednio, jak i pośrednio do naszych, nie tylko do naszych firm członkowskich, ale także do firm, z którymi w jakiś sposób na którymś etapie współpracowaliśmy. Współpracując właśnie z tymi firmami, jednocześnie działając na ich rzecz, zauważyliśmy, że zaszło wiele zmian w zakresie ich strategii zarządzania. Przedsiębiorcy coraz częściej swoje działania opierają o wartości i dążą do budowania kultury etycznej w ramach swoich struktur. Dostrzegając te zmiany, uważamy, że nie możemy pozostać obojętni na nie i musimy je, na nie odpowiadać i je współtworzyć. Aby w ten sposób odpowiadać na, na te potrzeby, zdecydowaliśmy się powołać do życia kilka projektów, które tak naprawdę są dla nas projektami kluczowymi. Pierwszym tak dużym projektem stała się Koalicja na rzecz Odpowiedzialnego Biznesu, w ramach której nie tylko upowszechnialiśmy zasady S C R, odpowiedzialnego biznesu, ale także zaproponowaliśmy przedsiębiorcom szereg twardych rozwiązań. W ramach projektu powstał Kodeks Odpowiedzialnego Biznesu. Firmy miały możliwość zweryfikowania swoich działań pod kątem zgodności z jego zasadami. Także, co uważamy za nasz wielki sukces, nasz wspólny wielki sukces, udało nam się przeprowadzić pierwsze w Polsce tak szeroko zakrojone szkolenie e-learningowe dotyczące kluczowych aspektów odpowiedzialnego biznesu. W efekcie przeszkoliliśmy ponad pięć tysięcy pracowników z wielu, wielu polskich firm, co, co napawa nas tak naprawdę dumą. Zrealizowaliśmy i tak naprawdę dalej realizujemy konkurs Liderzy Odpowiedzialnego Biznesu. Do tej pory mieliśmy możliwość wręczenia nagród w ramach dwóch edycji. Aktualnie właśnie w tej chwili dobiega końca trzecia. Dzisiejszy, dzisiejszy dzień jest dla nas wyjątkowy w związku właśnie nie tylko z tym wydarzeniem, z tą konferencją, ale także ze wspomnianym konkursem. W drugiej części mojego wystąpienia poznamy, sfinalizujemy tak naprawdę bieżącą trzecią edycję i poznamy laureatów konkursu Liderzy Odpowiedzialnego Biznesu dwa tysiące trzynaście.
Musimy wspomnieć o tym, że kluczowym dla nas projektem jest projekt, w ramach którego dzisiaj się tutaj spotykamy. Projekt Nowe rozwiązania w zarządzaniu H R powstał tak naprawdę jako projekt innowacyjny. Wiedzieliśmy, że będzie to że jego realizacja będzie przedsięwzięciem ambitnym i jednocześnie wymagającym. Aktualnie mamy możliwość podzielenia się z Państwem z częścią produktów, które powstały w trakcie jego realizacji i mamy nadzieję, że będzie to tak naprawdę początek dla Państwa budowania kultury etycznej w Państwa firmach. Nie bez znaczenia też jest to, że oparliśmy go o normę S A osiem tysięcy. Jest to jedyna certyfikowana norma dotycząca, norma C S R-owa dotycząca zarządzania zasobami ludzkimi. I w ramach tego projektu, poza wieloma spotkaniami, rozmowami, telekonferencjami, chcę przybliżyć Państwu szereg, szereg udogodnień, ułatwień, które być może będą mogli Państwo zastosować w swoich firmach w trakcie już codziennego funkcjonowania. Jednocześnie mamy świadomość tego, że nie możemy pozostawać e, obojętni na to, co się dzieje na bieżąco. E, Nie chcemy, nie chcemy poprzestawać, nie chcemy zatrzymywać się na tym etapie, na którym jesteśmy teraz i dostrzegamy, że tak naprawdę w warunkach, które teraz, które teraz istnieją, czyli w warunkach, w których tak naprawdę jedynym pewnikiem, jedyną stałą jest zmiana, wiemy, że musimy być elastyczni. Musimy dostrzegać trendy, je współtworzyć i współkreować. W związku z tym w ostatnim czasie wraz, w ostatnim czasie podjęliśmy się stworzenia analizy dotyczącej wpływu przedsiębiorstw na, na ich otoczenie. Analiza, czy przedsiębiorstwo wypracowuje jedynie zysk, analiza wpływu ekonomicznego i podatkowego polskich przedsiębiorstw na rozwój gospodarczy i społeczny, dialog społeczny pracodawców w kontekście tworzenia wspólnej wartości ekonomiczno-społecznej. Jest to tak naprawdę nasz najnowszy produkt, nasza najnowsza analiza. A tak naprawdę kluczowym wnioskiem, jaki z niej płynie, odnosi się do definicji i do rozumienia tego, czym jest całkowity wpływ przedsiębiorstwa. Firma, która chce zmierzyć swój wpływ, musi go rozpatrywać z czterech perspektyw. Perspektywy wpływu społecznego, wpływu ekonomicznego, podatkowego i środowiskowego. W ten sposób ma możliwość holistycznego zweryfikowania swoich działań, bezpośredniego i pośredniego wpływu na swoich interesariuszy. Dokonanie pomiaru całkowitego wpływu umożliwia, możliwe jest poprzez uzyskanie katalogu wartości, jakie kreuje przedsiębiorstwo poprzez określenie łańcucha wartości i otoczenia społecznego, w którym funkcjonuje wkład w gospodarkę i finanse publiczne, wpływ na środowisko i społeczeństwo.
Finalnie okazuje się zatem, że tworzenie etycznego miejsca pracy może stanowić wyzwanie, może na pewno jest przedsięwzięciem ambitnym i biorąc, tak, biorąc pod uwagę coraz większe oczekiwania względem firm, jako rozwiązanie pojawia się wdrożenie zasad normy S A osiem tysięcy. Jest to też niewątpliwie rzecz, która wydaje nam się, że w najbliższym czasie będzie zyskiwać na, na wartości i mamy nadzieję, że dzięki tym działaniom, które prowadzimy w ramach projektu, stanie się coraz bardziej popularna. Niemniej jednak musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę to, że firmy prowadzą dobre działania, prowadzą działania odpowiedzialne, budują kulturę etyczną, pozostawałoby niczym bez tego, gdyby nie mogły dzielić się swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami, nie, nie mogły pokazać swoje, swoje, tego, co udało się zrealizować. W związku z tym podjęliśmy się realizacji wspomnianego już konkursu Liderzy Odpowiedzialnego Biznesu i w związku z tym chciałabym dzisiaj przedstawić Państwu laureatów trzeciej edycji konkursu. Jego celem jest wyłonienie i nagrodzenie tych firm, które na tle branży, w której działają, wyróżniają się szczególną dbałością o przestrzeganie standardów odpowiedzialnego biznesu. Liderem jest firma, która przestrzega działa, która postrzega działania C R jako kluczowy element strategii zarządzania przedsiębiorstwem. Dąży on do ciągłego doskonalenia w tym zakresie i odpowiada na pojawiające się wyzwania, tak by efektem tych działań było tworzenie wspólnej wartości ekonomiczno-społecznej. Jak przebiegał konkurs, jak, jakie były jego etapy i co się tak naprawdę zadziało? Sam konkurs, ocena wniosków, nadesłanych wniosków oparta jest o trzy etapy. Ocenę formalną, ocenę Rady Ekspertów i ocenę kapituły konkursu. Na pierwszym etapie dokonujemy oceny formalnej, czyli weryfikujemy zgodność z założonymi kryteriami i sprawdzamy, czy dokumenty zostały przesłane kompletnie. Następnie te wnioski, które przeszły ocenę formalną, przekazywane są do oceny Radzie Ekspertów. Rada Ekspertów dokonuje swojej oceny i przekazuje rekomendacje kapitule konkursu, która jednocześnie zatwierdza laureatów tego konkursu. W tym roku stwierdziliśmy, że kategorie branżowe zostaną wyłonione na podstawie wniosków, które do nas spłyną, które otrzymamy od firm. W związku z tym w ramach tegorocznej edycji będziemy mówić o laureatach siedmiu kategorii. Będzie to lider odpowiedzialnego biznesu w branży farmaceutyczno-medycznej, w branży finansowej, w branży F M C G, pośrednictwa zatrudnienia, a także w ramach kategorii ogólnej, kategorii duże przedsiębiorstwo, kategorii małe i średnie przedsiębiorstwo.
W związku z tym wydaje mi się, że to też jest dobry moment, abyśmy po, myślę, dość krótkim, acz syntetycznym przedstawieniu założeń poznali tegorocznych liderów, aby otrzymali dyplomy i statuetki. I w związku z tym myślę, że możemy zacząć.
Chciałam zaprosić na scenę panią <clears throat> Karolinę Wilkołak z firmy Grupa Scan, Scanmet Multimedis. Zapraszam panią serdecznie.
Dzień dobry Państwu. Ja w imieniu Pani Prezes firmy Grupy Scarmet Multimedias chciałam serdecznie podziękować. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie i też motywuje nas do stałego podnoszenia motywacji w naszej firmie. Dziękuję.
Zapraszam na scenę panią Małgorzatę Zdzienicką-Grabarz, Bank B G Z.
Dzień dobry, witam Państwa. To dla nas oczywiście również wyróżnienie, które ma wielką wagę, choć tak naprawdę czujemy, że kiedy spojrzymy za siebie, jesteśmy już w drodze do firmy zrównoważonego biznesu, ale patrzymy przed siebie i widzimy, że jesteśmy u podnóża wielkiej góry. Czeka nas wielka przygoda i myślę, że w przyszłości będziemy się spotykać w jeszcze większym gronie. Dziękuję bardzo.
Zapraszam na scenę panią Katarzynę Borucką, Grupa Żywiec.
Witam Państwa serdecznie. Oczywiście się powtórzę i powiem, że to dla Grupy Żywiec również olbrzymie wyróżnienie. I ja tę nagrodę odbieram nie w imieniu określonej osoby czy członka zarządu, ale w imieniu wszystkich pracowników i ludzi, którzy stoją za tym sukcesem, bo na to, żeby być zrównoważoną firmą, potrzeba zaangażowania bardzo dużej ilości pracowników. I stąd również podziękuję Jarkowi Hermanowi, menadżerowi C S R w naszej firmie, który tam z tyłu stoi, który również w tę pracę był bardzo zaangażowany i koordynował wysiłki Grupy Żywiec właśnie ku temu, żeby, żeby tego typu nagrody i wyróżnienia zdobywała. Dziękuję bardzo.
Kolejnym laureatem jest firma Otto Polska. Zapraszam na scenę pana Artura Małkiewicza.
W imieniu całego Otto Polska chciałbym podziękować za tą nagrodę i wyróżnienie i przy okazji obiecać, że w dalszym ciągu będziemy się starać prowadzić naszą agencję pracy tak, aby była odpowiedzialna i etycznie prowadzona. Dziękuję bardzo.
Zwycięzcą <clears throat> w kolejnej kategorii jest firma Cemex Polska. Niestety nie ma dzisiaj z nami jej przedstawiciela, tym niemniej bardzo proszę o brawa. Składamy ogromne gratulacje. Po raz kolejny bank B G Z. Zapraszam ponownie panią Małgorzatę Zdzienicką-Grabarz. I po raz kolejny pan Artur Małkiewicz, Otto Polska.